Pamiętam.
Yo, ja pamiętam o tym wszystkim, co było kiedyś, tak.
Pamiętacie to?
Powiedz jej, czy czasami ruszają cię wspomnienia
Powiedz mi, czy czasami ruszają cię wspomnienia? Gdy za łebka wszystko było trudne niczym się nie przejmowałem, ale nie skłamię, jak powiem,
nie do zrozumienia, że tak jest dalej, widzenia w kryminale.
Gdy koledzy mówili
O swoich ojcach mi nie było tak wspaniale.
Pamiętam czasy podstawówki,
Wtedy nie myśleliśmy, że będą nam potrzebne lówki. I oczywiście pierwszy raz dziewczyną bym sobie jakbym to ominął.
nie darowałem Teraz co jakiś czas Basket grałem, a swój Pamiętam też pierwszy trening na Chwilę rzucałem, żeby mieć Potem już prawko i na wakacje
bawię się z inną. sezon tu nie minął. siłowni. za co chodzić. do roboty. Buongiorno, bonjour, szukałem floty.
za granicą Wiadomo, każdemu
potrzebne są banknoty. Wspomnienia zapamiętaj i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej. Wspomnienia zapamiętaj i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej.
Wspomnienia zapamiętaj Życie jest krótkie,
i wszystkie dobre chwile. wykorzystać je to twój przywilej. Wspomnienia zapamiętaj i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej.
Lata 5, jeszcze dziecko, pamiętam swoją przeszłość. Pamiętam pierwsze piwo, udowadniałem męskość. Pamiętam papierosa, dym leciał, a więc zobacz. Pamiętam pierwszą dzidę, myślałem sobie kozak. Pamiętam pierwszy wypad na miasto, kiedy zgasło słońce, wtedy zaszło, idziemy w życiu ciasno. Pamiętam jako łebek, latałem gdzieś za piłką. Marzenia Stamford Bridge, niebiescy ponad wszystko. Pamiętam swoje teksty i zajawkę do załebka. Pisałem i kreśliłem, chodziłem cały w nerwach, kiedy to nie wychodziło.
Brak jakości była
ilość. Wiedziałem, że to miłość i że w sercu nawet na dnie zostanie, nie zapomnę, przecież chodzę, nie umarłem. I kobietę też pamiętam, do teraz jeszcze blizny. Nie ma już kontaktu, odruch samoistny, wstyd mi. Odruch samoistny, wstyd mi.
Wspomnienia zapamiętaj
i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej. Wspomnienia zapamiętaj
i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej. Wspomnienia zapamiętaj i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej.
Wspomnienia zapamiętaj i wszystkie dobre chwile.
Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej.
Kiedyś przeżyłem sytuację, byłem w drugiej klasie. Świat się kręcił tylko w rapie, teraz da się nagrać to wiki, nie na stick, tylko jak ula wasi. To wspomnień czas, na traktu kładzie nacisk i mnie nie przegadasz, poznam parę płyt na pamięć. Ramię w ramię układanie,
Zwiecie cię jak zamieć i nie wiem. To ważne tak jak
nic, na każdym kroku słyszałeś inny beat. 2003 był wtedy, kiedy krew pot i łzy. Najlepsze dni, najlepsze chyba z całej gry. I my dobrze w te rapy wpierdoleni. Wszystko co najlepsze i to nigdy się nie zmieni. Dwa razy pójdę się dotlenić, bo pamiętam wszystko to, co było kiedyś. To, co było kiedyś, ja to wszystko pamiętam. Ha, tak, raz, dwa. O, wspomnienia zapamiętaj
i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie,
wykorzystać je to
To twój przywilej. Wspomnienia zapamiętaj i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej.
Wspomnienia
Zapamiętaj i wszystkie dobre chwile. Życie jest krótkie, wykorzystać je to twój przywilej.
I wszystkie dobre chwile.
O, sprawdź to. Raz, raz.